W te dni Inowrocław staje się Kaną, tam gdzie była Matka Jezusa i dzisiaj także też w te dni ją gościmy w naszym mieście i widzimy, jakie poruszenie się dzieje, gdy przychodzi Maryja. Przychodzi lud, żeby spotkać się ze swoją matką, żeby przed nią otworzyć swoje serce. Doświadczamy w czasie tych dni, w czasie tych godzin, doświadczamy rzeczywistej obecności Maryi, także tego doświadczenia ludzi, gdy patrzymy w ich oczy, w ich oczy wzruszone, w ich oczy wypełnione łzami, w ich gorejące serca otwarte. Dokładnie przyszła Matka. Matka jest pośród swoich dzieci, a swoje dzieci doświadczają tej obecności i przed Matką otwierają swoje serca. Ona nas wszystkich bierze za rękę i prowadzi do swojego Syna Jezusa Chrystusa, byśmy doświadczali miłości, obecności, a to by dodawało nam siły wyjść ku drugiemu, tego, który żyje na co dzień obok nas i tego, który przychodzi z daleka.
Maryja jest matką, która stwarza w moim życiu przestrzeń spokoju i bezpieczeństwa. Muszę powiedzieć, że do takiego stanu to zaczęłam dorastać od jakiegoś czasu, ponieważ dawniej to było takie dziecięce spojrzenie, że Matka Boża jest, ale nigdy nie myślałam o tym, że oprócz tej bezpiecznej ręki, którą podaje, że jest jeszcze tą osobą, która wpływa na życie, do której można się uśmiechnąć, do której tak w przestrzeni chociażby można się przytulić. I dzisiejsza uroczystość jeszcze bardziej uzmysłowiła mi, że w Maryi jest siła, jest moc, jest pocieszenie, jest uśmiech, że tworzy ona naszą wspólnotę, nie tylko parafialną, ale także i u mnie wspólnotę małżeńską, ponieważ codziennie odmawiamy do niej różaniec i kiedy ten różaniec zaczęliśmy z mężem odmawiać, to czujemy jeszcze większą radość i jeszcze większą więź w naszym rodzinnym życiu.
Pamiętam jako dziecko, kiedy w mojej rodzinnej parafii po nawiedzeniu Matki Bożej kopia taka mniejsza wędrowała od domu do domu. Pamiętam to nawiedzenie w moim rodzinnym domu, wielkie doświadczenie i wpatrywanie się w Maryję jako dziecko. Wszyscy się cieszyli, to było wielkie wydarzenie, kiedy obraz Matki Bożej też peregrynował od domu do domu.
Wspominano o nawiedzeniu Matki Bożej, którego właściwie ja nie doświadczyłem, bo nie było mnie jeszcze na świecie. Cieszę się dzisiaj bardzo, że mogę doświadczyć tego osobiście, tego nawiedzenia, o którym wspominano. To doświadczenie wielkiej obecności Boga. Maryja pokazuje nam nieustannie Jezusa i myślę, warto byśmy się dzisiaj na nowo wsłuchiwali w Boga, którego pokazuje nam Maryja i mówi: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powiem. Obyśmy tej Bożej miłości potrafili doświadczyć przez to nawiedzenie. Obyśmy potrafili tą Bożą miłość wcielać w tą naszą codzienność. I byśmy potrafili, tak jak Maryja, zaufać Panu Bogu i każdego dnia odpowiadać Jemu pokorne fiat.
Najpierw były dźwięki syren i później widok nadjeżdżającego samochodu kaplicy. I pierwsze spojrzenie, pierwsze spotkanie mojego wzroku ze wzrokiem Maryi przyniosło wielką dawkę miłości. Maryja trzymająca Jezusa zapewniała mnie dzisiaj, że Jezus kocha mnie najmocniej, później jest ona. I za to chciałem jej podziękować. Mogłem dzisiaj namacalnie odczuć w swoim sercu doświadczenie ogromnej, ogromnej miłości Boga i tej, którą Bóg wybrał, która jest pokorna i potężna. Potężna i kochająca, tak jak Jezus. Kiedy wpatrywałem się w oblicze Maryi, pomyślałem o geście nakładania rąk, kapłańskich rąk. Każdy ksiądz po święceniach kapłańskich z wielką gorliwością nakładał ręce, szczególnie przez pierwsze tygodnie swojego kapłaństwa. I to, co ludzie robili w czasie mszy świętej prymicyjnej, to bardzo często przytrzymywali nasze kapłańskie dłonie na swojej głowie. Nie wszyscy, ale większość. Dotykali nadgarstków kapłańskich rąk. Miałem w sercu taki obraz, że to właśnie ręce kapłana są rękoma Jezusa. Ale na dłoniach Jezusa są jeszcze dłonie Maryi. Wiele razy tego doświadczam w swoim życiu kapłańskim, kiedy zapraszam Maryję, ilekroć nakładam ręce na ludzi, aby także i ona na moje ręce, czyli ręce swojego Syna, położyła swoje delikatne, kobiece, czułe, a zarazem potężne dłonie, wypraszając potężne wstawiennictwo.
Niech będzie Bóg uwielbiony, niech będzie błogosławione imię Maryi.